Hej, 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 z tej strony ASminecraft. Witam Was w następnym odcinku z serii Minecraft Poradnik. Oczywiście po dwutygodniowej przerwie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ukryte przejście za obrazem. Więc dobra, na początku poczekajcie, trochę sobie ściszę. I tak, zbudujemy tutaj taki tunel o przejściu 2 na 2. O, tutaj tak właśnie, tutaj taki tunel zbudujemy sobie i to będzie niby nasze wejście do jakiegoś tam pomieszczenia. Następnym krokiem jest ustawienie tabliczek po dwóch stronach <clears throat> tej naszej ścianki. Jak widzicie, tak to wygląda. Teraz musimy mieć obraz, który robimy tak. Powiedzmy, że to jest węgiel. Nie, sorry, powiedzmy, że to jest wełna. To jest wełna, kładziemy wełnę na środku i dookoła tutaj dajemy patyki. Tak powstaje nam obraz. I dobra, teraz czekamy, aż zrobi nam się odpowiedni obraz. O, jak widzicie, za drugim razem nam się udało. Wygląda to właśnie tak, że nie widać, że tu jest jakieś przejście, Po prostu zwykła ściana z obrazem. I tak możemy sobie przejść. Możemy tutaj sobie zrobić jakiś enchant, czy jakąś ukrytą skrzynię z ważnymi rzeczami. Więc myślę, że to już koniec, że Wam się to przyda. I dziękuję za oglądanie. Żegnam Was ASminecraft. Pa, pa!